Liderzy rozjechali się po kraju, by zabiegać o głosy Polaków w miastach i miasteczkach. Rywalizacja jest wyjątkowo zacięta, choć wybory za pasem, wciąż nie możemy być pewni wyniku.
Wszyscy idziemy na wybory. Zmień kraj, chodź na wybory.
To ostatni moment, by przekonać do siebie niezdecydowanych. Trzecia Droga mobilizowała swoich wyborców w Krakowie.
12 tysięcy minut dzieli nas od Polski, w której nie będziecie już mieć u sterów jednego smutnego, przestraszonego i agresywnego człowieka.
Donald Tusk pojechał do Płocka, gdzie odniósł się do najnowszego raportu Najwyższej Izby Kontroli, która stwierdziła, że partia rządząca stworzyła w Telewizji Polskiej Bizancjum za publiczne pieniądze.
Pamiętacie ten wielki spór o to, czy wydać miliardy na Kurskiego, czy na dzieci chore na raka. W jakimś sensie przeznaczyli te pieniądze na raka. Na raka pogardy, na raka fałszywej propagandy.
Jarosław Kaczyński odwiedził Białystok, gdzie jego tematem numer jeden był
Donald Tusk. Otóż pamiętajcie Państwo, każdy głos na opozycję, także na Konfederację, to w istocie jest głos na Donalda Tuska jako premiera.
Opozycja będzie rządziła, obiecuję to wam.
W Będzinie Lewicę na ostatniej kampanijnej prostej wsparł były prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Polska może wyjść z tego zakrętu, w którym jesteśmy przez 8 lat rządów PiSu.
Do wyborów parlamentarnych zostało 8 dni.